Cześć ogólnie wam. Miał być to vlog, ale no coś, coś mi się nawet chyba gadać nie chce. Nie wiem. Jest takie zjawisko dotyczące mediów społecznościowych jak fear of missing out, czyli strach przed przegapieniem. Czyli musisz być, widzieć wszystko, co się dzieje u kogoś, gdzieś coś. A ja wam powiem, że nawet nie wiedziałem, że jest coś takiego jak joy of missing out, czyli radość z przegapienia. I, i ja właśnie to odczuwałem przez te dziesięć lat. Nie interesowało mnie w ogóle życie kogoś, gdzieś coś. Zajebiście spokojne życie to było. Nic nikomu nie, nie musiałem udowadniać. Robiłem swoje na YouTube'a tylko, tak? I tak myślę, czy jednak pod tym kamieniem, co byłem dziesięć lat pod nim, to nie było mi lepiej. Chyba trzeba będzie wrócić do tego. To są takie trzy światy właśnie, zauważyłem. Ja miałem YouTube'a, ale nie miałem Instagrama i Facebooka. To mnie też zgubiło, że zaniedbałem. To było jakbym rozwijał media wtedy, media społecznościowe w tym kierunku, to bym sobie teraz fajnie żył z tego, co właśnie teraz robię, nie? Czyli gadam do was. Czyli przegapiłem szansę, ciężko będzie ją już odzyskać. Jedyne, czym się bronię, to szczerością. Bo ja nie, nie kreuję postaci. Ja jestem tą osobą, która tu teraz do was gada. Nigdy nie kreowałem siebie na kogoś. Ja taki po prostu jestem. I czy teraz na Facebooku, czy na Instagramie, ja taki jestem. Ja nie robię z siebie postaci, bo ja jestem postacią. W zasadzie też ja to nie wiem. Teraz to sobie tak myślę, nagrywam to chyba, żebym miał zajęcie. Usiąść, montować. Mimo tego, że to jest doba A I, to powiem wam, że czynnik ludzki i tak nadal tutaj odgrywa dużą rolę. No to nie sztuka wsiąść na motocykl, pogadać coś. Ale sztuką być autentycznym w tym, co się robi. Pamiętam jeszcze, jak gdzieś jak miałem Facebooka i komuś to kiedyś pokazałem, to ktoś mówi, co to jest. Nie? Ja mówię, no kiedyś to będzie tutaj popularne. Nie? Przewidziałem to, później sam się w to wkręciłem. Wkręciliśmy się w sumie to. I co? I życie wyglądało trochę jak po tamtej stronie, nie? Żyliśmy bardziej tam niż tutaj. No i przyszedł czas, że powiedziałem, Dziękuję. Jestem tu i teraz. I odstawiłem. Odstawiłem to z dnia na dzień, media społecznościowe odstawiłem, zostawiłem YouTube'a tylko, no, ale systematycznie wtedy, pamiętam, powiedziałem, że chcę osiągnąć jakieś coś na tym YouTubie i systematycznie te filmy wrzucałem. Systematycznie wrzucałem, one z czasem, z czasem nabierały mocy, a później się to urwało, no skończyło się to jakoś tak, wy-, wypaliłem się. Zauważyłem, u mnie jeden schemat się zmienił. Ja Facebooka mam, ale ja nie interesuję się kimś tam, ja nie przeglądam nawet go. Może ze dwa razy scroll, scrollowałem główną, nie? Na Facebooku. A tak to wrzucam to, co swoje i ja się w tym odnajduję. Ja, ja, ja lubię te, a zwłaszcza pamiętam, jak jeszcze nie było shortsów na YouTubie, nie? To te początki, to już wtedy myślałem, że takie fajne, krótkie filmy to były fajne. No i teraz właśnie są rolki, shortsy, nie? Teraz to chyba gadam tylko sam do siebie, bo i tak to wytnę. No ale jest to też jakaś forma terapii chyba. No to na, na Facebooku, to ja wam jeszcze powiem, jest tak, że jak ja już zauważyłem, no, no ludzie pokazują dużo życia swojego rodzinnego, wewnętrznego takiego jakby bardziej. Czy, kre, czy kreują tam coś, no, pod, no koloryzują, ale to, no to jest akcept, a, to jest jeszcze akceptowalne, nie? Znaczy, no akceptowalne, no w granicach normy, no. Ale na Instagramie już zauważyłem, że no tam już się kreuje rzeczywistość, nie? Tam już się zakrzywia ją z-, w znacznym stopniu. Na Instagramie zakrzywia się rzeczywistość naprawdę w, w dużym stopniu już. A YouTube to jest taki, wydaje mi się, najbardziej szczera forma swojej ekspresji, się mówi. No i też bardzo polubiłem Xa, nie? X to już jest w ogóle real, nie? To jest już prawda, nie? Tam, tam liczy się tylko treść. Tam dużo się ludzi we-, weryfikuje, nie?
Ej, będziemy na filmie, będziemy na filmie.
A nie wiem nawet, wiecie? Tak. Nie, no nie będę was upubliczniał chyba, co?
Nie no, to może, ja tam
<laughs> Tak?
Ja wyrażam.
Wyrażacie zgodę na publiczność, na, to będziecie na YouTubie.
Wyrażam. Lubię być na YouTube albo na No.
<laughs> Tak? No to spoko.
Jesteśmy, już byliśmy na większość na Kalifornii padła. My byliśmy na Facebooku nawet.
O.
Ale to nie dawaj.
No, poczekajcie. Odpalimy maszynę.
Tam kolejna kamera.
No, tu jest właśnie ta Insta trzysta sześćdziesiąt.
Dwie kamery. Tutaj jedna tutaj.
No.
Jak?
Ale to głośne!
Dobre? <laughs> No.
O, to jest mega głośne!
No jest, jest.
Taki pan dał, no i
A pan poleci na koło tutaj?
Nie, chyba nie, wiecie co? <laughs>
dzisiaj pan nam taki test dał przygazować i nie było takie głośne.
Tak?
Było takie głośne jak to.
No widzisz.
Miłego wieczoru!
Dzięki również. Cześć. O, patrz jak daje na kole. Dobry. <laughs> Dobre, nie? Tak się gromadzi fanów. <laughs> O Jezu. Ale dzień mam zrobiony już.